Witam serdecznie. Nazywam się Anna Maria Kodzik. Z zawodu jestem architektem krajobrazu i projektantem wnętrz. Natomiast moją miłość do ogrodów i wnętrz porzuciłam na rzecz planowania i pomagania w budowie placów zabaw dla dzieci. Od 4 lat jestem związana z firmą SUN+. Ostatnim takim bardzo ciekawym wyzwaniem była budowa 3 placów zabaw w Towarzystwie Opieki nad Ociemniałymi w miejscowości Laski pod Warszawą. Ośrodek jest prowadzony przez siostry zakonne, przez siostry franciszkanki, służebnice krzyża, z którymi wspólnie podjęliśmy się zadania zaplanowania tychże 3 placów zabaw. Nasza współpraca zaczęła się równo rok temu, w listopadzie 2013 roku i początkowo miał być to tylko jeden plac zabaw przy domu dziewcząt. Natomiast z czasem niesamowite siostry pozyskiwały coraz więcej funduszy, dzięki czemu zbudowaliśmy aż 3 place zabaw. Przy domu dziewcząt, przy domu chłopców, jak również przy domu świętego Maksymiliana, który pełni funkcję szkoły. Największa realizacja miała miejsce przy domu dziewcząt, ponieważ siostrom udało się złożyć wniosek o dofinansowanie unijne. Wniosek został zatwierdzony i szczęśliwie dla dzieci powstał tam największy z tych 3 placów zabaw. Plac zabaw dla dzieci ociemniałych, niedowidzących budowaliśmy w historii firmy SUN+ po raz pierwszy. Dlatego było to tak duże wyzwanie dla nas. Natomiast wszystkie kroki były ściśle konsultowane ze specjalistami z ośrodka i nadzorowane właśnie przez siostry. Jednym z pierwszych etapów pracy, oprócz wyboru miejsca, był dobór urządzeń. Było to niezwykle ważne, ponieważ musieliśmy każdą decyzję konsultować ze specjalistami, którzy na co dzień pracują z dziećmi niedowidzącymi, niewidomymi, którzy tak naprawdę najlepiej znają ich potrzeby i umieją najlepiej zadbać o ich bezpieczeństwo. Kolejnym etapem, w którym ściśle współpracowaliśmy ze specjalistami z ośrodka, było rozmieszczenie urządzeń.
Tutaj każda nasza koncepcja była weryfikowana i specjaliści decydowali, czy tak może zostać, decydowali, co należy przestawić, poprzesuwać. Także pracy było wiele i ważnym aspektem było wykorzystanie słupków, specjalnych słupków wykonanych pod zamówienie, zaprojektowanych specjalnie dla ośrodka, dla niedowidzących, które odseparowują strefy bezpieczeństwa poszczególnych urządzeń, dzięki czemu dzieci, które nie widzą tychże urządzeń, nie wchodzą w te strefy i są dzięki temu bezpiecznie. Przy doborze poszczególnych urządzeń kierowaliśmy się tym, ażeby dzieci miały możliwość relaksu, rozluźnienia, odpoczynku, jak również poprawienia kondycji fizycznej. I tutaj pojawiły się huśtawki wahadłowe, ważki, karuzele, bujaczki, zjeżdżalnie, całe zestawy zabawowe oraz zestawy sprawnościowe. Dzieci niedowidzące wbrew pozorom na zestawach sprawnościowych radzą sobie świetnie. Oczywiście wszelkie elementy tych zestawów były dobierane pod kątem dzieci niedowidzących. Musiały się pojawić drabinki poziome, drabinki pionowe, równoważnie, różne przeszkody, dzięki czemu dzieci uczą się pokonywać przeszkody, które mogą im się przydarzyć w życiu codziennym. Tak więc ten plac zabaw ma za zadanie również ćwiczenie orientacji w przestrzeni. Na placu zabaw nie zabrakło również urządzeń fitness. Pojawiły się orbitreki, biegacze, urządzenia typu twister. Także młode dziewczęta, których tam nie brakuje, mogą również dbać o swoją sprawność fizyczną. Myślę, że to jest miejsce, które powinno spełnić wszelkie ich oczekiwania. Takim zwieńczeniem naszej realizacji było uroczyste otwarcie trzech placów zabaw. Miało ono miejsce 15 października 2014 roku. Data nie była przypadkowa, ponieważ na ten dzień przypada święto Białej Laski. Święto niezwykle ważne dla wszystkich podopiecznych ośrodka, jak również osób, które tam pracują. Tak się szczęśliwie złożyło, że mieliśmy podwójną okazję do świętowania. Cała impreza udała się wyśmienicie. Dzieci wracały niektóre do domów, niektóre do internatów, szczęśliwe, uśmiechnięte, wybiegane. W związku z tym również jesteśmy szczęśliwi. Czekamy na kolejne tego typu realizacje. Cóż mogę więcej powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.